Nie.
A wy będziecie gdzieś na ulicę bardziej wyjdziecie, czy nie?
Kierowcy, który nam pomaga, Maćka Dreszera, w tej akcji. Ja życzę szerokiej drogi i mam nadzieję, że następnym razem te samochody nie odwrócą pana uwagi. Ja wiem. Dziękuję panu serdecznie.
Dzień dobry, młodszy aspirant Jacek Prokop, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Katowicach. Czy pan kierowca widział ograniczenie prędkości?
Tak, 44.
44. Czyli nie odwróciło to pana uwagi, nie odwróciły pana uwagi te samochody sportowe, które tam stały w rejonie tego znaku.
Ale jak pan
Nie, znaczy myślałem, że jakieś...
To znaczy, dlaczego o to pytam? Prowadzimy dzisiaj taką akcję profilaktyczną pod nazwą Badanie czynników zewnętrznych na zachowanie kierowców. Czy kierowcy obserwują drogę, czy widzą znaki drogowe? Robimy taki sondaż, ankietę i stąd się bierze dzisiaj zatrzymanie pana tutaj w tym miejscu. Czyli mogę śmiało zaznaczyć, że pan znak drogowy widział?
Tak.
Czyli nic nie odwróciło pana uwagi. Mógłbym prosić o pana wiek?
6, 59.
50.
Spotykamy się tutaj dzisiaj na takiej prowokacji, gdzie pokazujemy kierowcom, że widzą albo nie widzą tego znaku 44. Pan jest przedstawicielem młodego pokolenia, które jeździ bezpiecznie czy niebezpiecznie?
No, ja jeżdżę bezpiecznie, ale no tutaj są problemy. Na pewno wielu młodych kierowców za bardzo się popisuje, kolokwialnie mówiąc, na drodze. Co jest jeszcze problemem? No na pewno to, że my, młodzi kierowcy, często mamy problemy ze skupieniem. Jest wiele czynników, które nas rozpraszają, jak telefony komórkowe czy inne tego typu rzeczy, elektronika, koledzy, koleżanki.
Pan nie stosuje tutaj takich zabiegów, mówię tu o telefonach.
Nie, ja nie stosuję, ale ja też po drogach jeszcze się nie poruszam. Ja mam 17 lat i mogę jeździć tylko takimi małymi samochodami, bo mam kategorię B1 w tym momencie, mam prawo jazdy na kategorię B1.
Mhm.
No ale jeśli już jadę właśnie po drodze takim mniejszym samochodem, no to nigdy, nigdy nie używam komórki czy innego rodzaju sprzętów elektronicznych. Jednak droga, to jazda w ogóle to nie jest zabawa i powinniśmy się skupić na tym, co robimy.
Dlatego pan tutaj dzisiaj uczestniczy, żeby uświadomić kierowcom.
Tak, żeby uświadomić kierowcom, co się może stać i jakie są niebezpieczeństwa, gdy się nie skupimy na drodze. No i <laughs> może w ten sposób przećwiczymy trochę skupienie kierowców, żeby właśnie bardziej patrzyli na znaki, żeby w takich dziwnych sytuacjach bardziej zwracali uwagę na drogę niż na rzeczy dziejące się wokół niej, które nie mają związku z jazdą.
No to zaczynamy. A jedni kierowcy widzą 44 na znaku, inni nie widzą. Ale tak na razie chyba pół na pół, nie?
No nie wiem, jak na razie to 99% powiedziała, że pierwsze to nawet jak zauważyła ten znak, to pierwszy jednak zauważyła samochód. Więc de facto pierwsze przykuwa ich ten samochód, dopiero znak. A ja uważam, że jednak większość tego, co sobie tu odnotowałem, to większość jednak nie zauważyła tego znaku.
No właśnie, ale wróćmy do tego pierwszego. To znaczy, że to jest bardzo istotne, że najpierw zobaczyli coś innego, a później znak.
Zgadza się, no to ma mniej więcej imitować czy symulować to, że na przykład mamy te reklamy, mamy billboardy reklamy, więc przykuło co nas pierwszą uwagę? Coś innego, coś ciekawego, kolorowego, czyli samochód oklejony, kierowca rajdowy w stroju typowo rajdowym, kask, dwie młode kobiety hostessy, więc przykuło uwagę to, a nie znak, czyli nie droga, a jednak ten coś innego, coś kolorowego. A znak jak gdyby, jeżeli był już, to był w tej drugiej kolejności.
Ale jednak zobaczyli znak.
Na razie dwie osoby dopiero, więc...
No właśnie, ale to jest chyba na plus dla nich.
Oczywiście, jak najbardziej na plus, ponieważ pokazuje to ich podzielność uwagi, tak, mimo że przykuło uwagę ten samochód, a ten znak dalej było skupienie na drodze, znak 44 km, taki nietypowy, tak, no czegoś takiego nie ma.
Ale to znaczy, że dobrze by było, gdyby najpierw znak zobaczyli.
No dla nas to byłoby optymalne, żeby jednak ten pierwsze, na co kierowca zwraca uwagę, to na znaki, sygnały drogowe, tak, czyli coś, co jest związane z bezpieczeństwem. A drugie, żeby to była ta rajdówka, która stoi z boku. No. One są tak specjalnie ustawione obok siebie, żeby było jednolicie, no ale no
Mówi pan, że zauważył, że jednak mniej kierowców widzi te 44.
mniej, tak, no z tego, co na razie odnotowaliśmy tych kilku, już ponad 10 kierowców zatrzymanych, z tego co wiem, to dwie, trzy osoby powiedziały, że zauważyły znak, ale dopiero po rajdówce. Nikt nie powiedział, że zauważył znak. Między innymi mieliśmy tutaj osoby uczące się, czyli na tak zwanej LC. I tu młody chłopak, pełen szacunek dla niego, zauważył dziewczyny, zauważył samochód i zauważył 44.
No właśnie.
Aczkolwiek w tej kolejności.
Ale to jeszcze gorzej, że ludzie nie widzą jednak tego znaku.
Zgadzam się, bo de facto przykuwa ich uwagę co innego, w ogóle nie zwracają, wydaje im się, jedna pani stwierdziła, że ona bardzo dobrze wie, w jaką prędkością się po mieście jeździ. W momencie, kiedy powiedziałem, że jednak tam znak jest, No to stwierdziła, no rzeczywiście, nie zauważyłam go.
Mhm.
Więc to właśnie obrazuje czasami to nasze jeżdżenie na pamięć. Nam się wydaje, że jak rok temu, miesiąc temu, 2 tygodnie temu, a czasami dzień temu, jeden dzień temu jechaliśmy tędy, było 50, obszar zabudowane, to jest cały czas tak, nie. Tu jest inaczej.
No właśnie.
Jest inny znak, a pani do końca była, nie wiem, przekonana, wręcz troszeczkę może nawet oburzona, że zwracam uwagę, czy ona wie, z jaką prędkością może jechać.
Czyli po prostu nie jeździmy na pamięć.
Zgadza się. To jest między innymi również jeden z celów tej akcji. Pokazać, że nie jeździmy na pamięć, ponieważ sytuacja na drodze jest dynamiczna. Czasami zmiany organizacji ruchu są wymuszone takimi czy innymi zdarzeniami.
Jak się akcja nazywa i co ma na celu?
Akcja nazywa się, jest to symulacja, taka symulacja drogowa śląskiej drogówki, czyli ma na celu po pierwsze pokazanie, tak jak mówiłem, że czasami coś może zwracać naszą uwagę, czyli billboardy, reklamy, a drugie kampania z młodym kierowcą w drodze po doświadczenie od zeszłego roku pokazująca, że młody kierowca, mimo że jest właśnie 17 lat, młody wiek, a pokazuje, że ściga się, ale ściga się w sposób odpowiedzialny. Ściga się w sposób profesjonalny, ma profesjonalny samochód, ma odpowiedni kombinezon, ma kask, a nie ściga się gdzieś o północy na bocznej drodze. I tu chcemy pokazać właśnie tym młodym kierowcom, którzy niestety generują bardzo, bardzo dużo zdarzeń drogowych, że można się ścigać, ale ścigać w sposób bezpieczny i odpowiedzialny. A ten człowiek jest jak gdyby naocznym tego przykładem, że mimo młodego wieku jest już na tyle odpowiedzialny, że ja myślę, że w rozmowie z nim powiedział, że w życiu by mu nie przyszło do głowy gdzieś tam w nocy sobie urządzać jakieś rajdy samochodowe.
Jasne. Bardzo.